Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Superman, tom pierwszy Supercorp. Komiks, za który odpowiada duet Joshua Williamson i Jamal Campbell. Pierwszego będziemy kojarzyć no, z ogromnej ilości komiksów na naszym polskim rynku, przeważnie superbohaterskich, ale też choćby nawet świetnego, jak dla mnie, Palcojada, który do tej pory mieści się u mnie na półeczce w mojej kolekcji i, i uważam, że jest to bardzo dobra seria od Image, którą zresztą też jak w przypadku tego tytułu wydał Egmont. Natomiast Jamala Campbella, no to już będziemy kojarzyli troszeczkę mniej. Jedna pozycja, z tego co pamiętam, ze Spider-Manem związana z klonami, atak klonów, spisek klonów, jakiś crossover oraz jeden z tomów Green Arrowa z D C Odrodzenie, który zresztą bardzo lubię. Komiks w formacie zeszytowym, miękka oprawa ze skrzydełkami, fajna, soczysta taka wręcz bym powiedział okładeczka, prawda? Ten świt, taki poranek, nowi bohaterowie też, może drugoplanowi, ale jednak i ten znaczek, zauważcie S, nie ma L, a jest Supercorp. I tu trzeba powiedzieć, że jest to zupełnie nowy rozdział w życiu Supermana, który będzie mocno zauważalny. Tajemnice Metropolis, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa, opis dla Was. Gdy rozłożymy, to zobaczymy, że właśnie to jest jeden wielki rysunek. Mroczna strefa też tutaj się oczywiście właśnie kryje. Pojawia się Bizarro, pojawia się Banshee, pojawia się Live Wire. Także postacie mniej eksploatowane na naszym polskim rynku jak do tej pory. Nie wiem, jak to było na zagranicznym, ale powiem Wam, że to jest naprawdę zupełnie nowy rozdział, jeżeli chodzi o Supermana. Drugi tom. Drugi tom w łańcuchach, tak nam się prezentuje. Natomiast co ja tutaj powinienem powiedzieć? Wiem, że większość z Was, przynajmniej tak no, obserwuję, jesteście jednak osobami, którzy wolą starsze, oldschoolowe, bardziej historie związane ze... Nie tylko tutaj mówić w tym wypadku powinienem o Supermanie, ale bardziej tu chodzi też i o Batmana, prawda? To już jest powszechnie zauważalne i często słyszę i spotykam się z opinią, że jednak kiedyś to było inaczej, to było lepiej, a to, co jest teraz, niekoniecznie jest takie dobre.
I tak i nie. Powiem wam szczerze, że mm, ja trochę inaczej do tego podchodzę i ten komiks chyba najbardziej jest tego idealnym przykładem. Z jednego prostego względu. Tak jak wspomniałem, jest to zupełnie nowy rozdział, jeżeli mowa o Supermana. Tu są wydarzenia, które owszem dzieją się po tych wcześniejszych komiksowych, które do tej pory mieliśmy, ale przede wszystkim to Loislane jest teraz redaktorką naczelną za Perry'ego White'a, który troszeczkę zdrowotno podupadł. To Lex Luthor w końcu, wydawać by się mogło w końcu, trafił do więzienia za to wszystko, co do tej pory miało miejsce. I, i, i wiele, wiele innych rzeczy, które tutaj się dzieją. To w końcu tutaj przede wszystkim pojawiają się nowi źli. Tak jak w przypadku Batmana czasami fajniej byłoby zobaczyć trochę tych mniej eksploatowanych. Ja zawsze cały czas nad tym ubolewam i mówię to nawet w postaci nawet tej wydań figurkowych, choćby nawet Firefly'a czy Black Maska. Tutaj jest właśnie tak jakby wysłuchanie moich próśb i modeł, bo mamy Parasite'a przede wszystkim, mamy Banshee właśnie. To tylko część tych postaci, które będą się pojawiali. Doktor Pharma przede wszystkim, którego tutaj widzimy, i jego brata, Grafta, którzy, nie ukrywam, dla mnie byli trochę takimi nowościami i ich niekoniecznie kojarzyłem. Merlin Moonlight. Chyba postać dobra, bo przynajmniej tak się tutaj sprawdza. I ona też właśnie się tu pojawia. Jest takim przeciwieństwem Batmana, bo jeżeli Batman potrzebuje słońca, to u niej wychodzi właśnie tak, jakby potrzebowała efektu księżyca. I to też fajnie ze sobą tutaj współgra. Więc widzicie, to są tylko takie ciekawostki, takie smaczki, informacje, które wam opowiadam, a to wszystko jest tylko samym tym podłożem, tą pierwszą warstwą, która się dzieje w tym świecie, bo tutaj naprawdę zaczyna się to od nowa jakby taki jeszcze kolejny restart, gdzie nastąpiły pewne zmiany, pewna równowaga. Wydawać by się mogło, że będzie wszystko ok, a co się okazuje? Że no oczywiście Superman może musi ponownie zacząć działać i, i no i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że spójrzcie na Lexa Luthora. Tutaj to Lex tak naprawdę, no jednak mimo że siedzi w więzieniu, w jakimś sensie pociąga za sznurki i robi coś, tu będzie spoiler, uwaga, Więc jeśli nie chcecie tego słyszeć, odstawcie sobie na bok gdzieś, nie wiem, ten głosik, to, to, to suwadełko i, i posłuchajcie. On wszystko, całą to swój LexCorp i T P i T D przepisuje na Supermana. I dlatego to się nazywa teraz Supercorp. Daje mu w pewnym sensie ultimatum, mówiąc: słuchaj, tam pracuje kilka tysięcy osób. Jeżeli ty nie przyjmiesz tej, nie wiem, czy użycie określenia słowa darowizny jest tutaj właściwym, to oni stracą pracę. Przez ciebie, Supermanie. Więc co zrobisz? <laughs> Właśnie, co on zrobi? No chyba odpowiedź jest oczywista. No, a za wszystko tak naprawdę, oczywiście też poniekąd za pośrednictwem e, Lexa, za te sznureczki pociąga no, Mercy, która się tutaj fajnie wybija jako nowa postać i naprawdę jest efekt wow. To wszystko, co tutaj widzimy, to dalej jest i tak wierzchołkiem góry lodowej. To jest taka niebywała niebywałość dla mnie, że dostaję dla mnie prywatnie Supermana, który troszkę mimo wszystko gdzieś tam zalatuje tą taką oldschoolowością, ale jednocześnie dostajemy zupełnie coś innego. Wyobrażacie sobie, żeby to Lex Luthor dostał zegarek, taki, który kiedyś choćby nawet miał Jimmy, czy ma Jimmy Olsen na wypadek tego, gdyby potrzebował pomocy albo jakiegoś kontaktu z Supermanem. No właśnie dlatego mówię o tej oldschoolowości, o tych takich smaczkach, elementach, które tutaj się znajdują, a jednocześnie czujemy powiew świeżości. Nowi bohaterowie na swój sposób, ale też i nowi i źli, którzy się tutaj mm, właśnie pojawiają, to wszystko wygląda świetnie. I, i sama historia, same podłoże tej historii, gdzie wychodzą dawne przeszłości Lexa Luthora. Ba, o ile my wiemy, on też ze Smallville, tak jak i Superman się wywodzi, przyszedł do wielkiego miasta, chciał stać się kimś wielkim, teoretycznie stał się, ale pojawił się Superman, no i wiecie. Tutaj mamy tą genezę. Mamy tą genezę, na swój sposób genezę, bo dowiadujemy się, że jednak faktycznie działo się troszkę to inaczej, przynajmniej dla mnie to była ciekawostka i nowość. Działo się tu wiele rzeczy troszeczkę inaczej, aniżeli moglibyśmy się tutaj domyślać. Lex miał bujną czuprynę, a doktor Pharma i Graft już wcześniej mieli z nim zatarczki i to jest właśnie taka przeszłość Lexa, która się za nim ciągnie i to ona jest tutaj troszeczkę takim, bym powiedział, głównym motorem napędowym całej tej historii, która ma na celu pokazanie nam, co było kiedyś i jakie następstwa tego są po tych wszystkich wydarzeniach, które do tej pory zakończyły się we wcześniejszych seriach związanych z Supermanem. Tu właśnie tak jest. I gdybym powiedział, że można by to czytać, nie znając tych wcześniejszych e, historii, tych pomiędzy T M Semikiem, a to wszystkie inne później, co na część ludzi tak mocno narzekała, myślę, że to nie byłoby błędem. Myślę, że możemy to tutaj przyjąć jako Metropolis, piękne miasto, w którym są bohaterowie, ale ci też, którzy wybijają się ponadto w postaci Supermana. Są ludzie, którzy byli kiedyś znani, są dalej znani, przejęli nowe funkcje, pełnią nowe stanowiska. Są też ci, którzy gdzieś kiedyś tym światem próbowali rządzić, tym miastem, nie wyszło im to, trafili za kratki, et cetera, et cetera. I nagle pojawia się nowe zło, które wychodzi na jaw i które, że tak powiem, jest połączone z tą przeszłością, której my nie znamy, ale może właśnie w pewnym sensie poznamy, bo poznamy tą przeszłość Lexa, ale nie musimy też i poznawać Supermana, bo i tak doskonale każdy wie, jak to wyglądało. I powiem wam, że to naprawdę fajnie, to fajnie to wyszło. Ba, powiem więcej. To jest jeden z lepszych Supermanów w ostatnim czasie, jakie przeczytałem, nie mówiąc o tych takich jakichś fajnych oldschoolach, czy bardzo lubianym przeze mnie Amerykański Obcy. Jest też annual, który troszeczkę poszerza nam i przypomina w pewnym sensie tą wiedzę na temat tych mniej istotnych bohaterów, którzy się gdzieś tam czasami przewijali. Pamiętam choćby nawet Steve'a Lombarda z Superman Brainiac, który właśnie odpowiadał za tą rubryczkę sportową, czy choćby nawet tutaj Kate, Cat Grant, prawda, odpowiadająca za rozrywkę. Tu w ogóle śmieszny jest ten kadr, bo tutaj widzimy Clark Kent, życie miasta, za nie odpowiada i w terenie. No i oczywiście tam walczy z Toymanem, który też nie pojawił się tutaj przypadkowo. Więc sami widzicie, to wszystko naprawdę wygląda super i to jest zupełnie inny Superman, którego ja poznałem, który uważam, że naprawdę sprawdził się rewelacyjnie. Wow, jestem mega fanem i licząc to, co wyszło od odrodzenia poprzez te etapy z Action Comics łącząc, po te późniejsze i Syn Kal-Ela, et cetera, et cetera, naprawdę uważam, że to jest najlepszy dla mnie, w mojej ocenie tylko i wyłącznie, ale najlepszy Superman właśnie z tych takich dłuższych serii zeszytowych, nie jednotomówek. Wow. Owszem, są czasami gorsze momenty, ale jednak e, Niekoniecznie. No i tutaj Parasite wygląda trochę dziwnie, mimo wszystko. Nie za bardzo ponarzekałem, a wiem, że lubicie, niektórzy przynajmniej. Tak jak mówię, są trochę gorsze momenty czasami, zarówno wizualnie, jak i scenariuszowo, ale naprawdę jako całość to jest takie coś nowum, taki jest to zupełnie inny powiew tej świeżości supermanowej, że naprawdę ja jestem mega, mega podjarany tym, co tutaj zobaczyłem i nie ukrywam, że będę mocno kibicował tej serii, bo mega ją polubiłem. Lobo zresztą, tak na marginesie jeszcze. Tak, pojawia się tutaj nawet Lobo. Dobrze, zobaczmy, czy mam jakieś dodatkowe treści. Nie za wiele ich jest tutaj, ale możemy zobaczyć. Jakieś okładki, galerie przykładowe. To jest w ogóle fajna, Superman z Darkseidem walczącym, Akopolis, prawda? Tutaj widzimy chyba te parademony, prawda? Jest, no przypomnijcie mi, Kalibak. Więc, więc tak, jest troszkę tych grafik, widzimy i naprawdę są spoko. Lepsze, gorsze, ale są spoko. No i oczywiście wspomniane wcześniejsze serie, które miały miejsce. Superman, ten, który spadł, syn Kal-Ela oczywiście i przygody Supermana Johna Kenta. Oraz tutaj mamy Action Comics. Action Comics, ten czas wojny, który był i ta wielka historia i konfrontacja z Mongulem oraz Superman, powrót Kal-Ela, który właśnie początkuje tutaj to i to jest naprawdę rewelacyjne. Takie dłuższe czasami pogaduchy. Dla mnie trochę trudniej, dla Was może lepiej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Będę nad tym pracował i starał się dalej to rozwijać w takiej formie, jak część z Was chce. Trochę więcej czasu mnie to kosztuje, ale może Wy to bardziej docenicie. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Na dole w opisie znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie nabyć sobie ten komiks, gdybyście chcieli. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, kliknęli subskrypcję. Bardzo mi na tym zależy. Pomóżcie mi to dalej rozwijać, żebym miał jeszcze siły i chęci, aby dla Was dalej funkcjonowało Lubię Komiksy, bo wiem, że potrzebujecie tego. A na pewno spora część z Was. Także dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.